Dzień dobry, jesteśmy w studiu. Jak Po kostiumach trochę widać, Mieliśmy próbę kizomby.
Cześć. Tak. Jest.
Słuchajcie, zapraszamy Was po raz drugi na kizombę jutro w finale Tańca z Gwiazdami.
Jest.
To jest jeden z niewielu tańców, których nie możecie obejrzeć w całości w internecie.
Ale załatwimy wam tak, że będzie.
Więc wszyscy, którzy oglądali tam 15 czy 30-sekundową urywkę na Instagramie I jakoś tam się trochę podobało, to zapraszamy jutro w finale w całości.
Jest.
Para numer 8.
Koniecznie, bądźcie z nami.
Jakie śniadanie przed wielkim finałem? No właśnie, przejdźmy do konkretu.
Ja jutro w ogóle zjem śniadanie tu.
O, to ja też zjem śniadanie tu.
I dzisiaj też już zjadłem.
Wiem, ja nie.
No,
Znaczy ja zjadłam śniadanie, ale nie tu.
Nie tu.
To co, jesteśmy umówieni jutro, Jesteśmy jutro umówieni na śniadanie.
Ale dobrze, że zjadłaś. Dobrze, że zjadłaś.
Przypilnujesz, żebym nie zjadła tylko jogurtu?
Tylko jogurtu?
No, przypilnujesz, żebym nie zjadła tylko jogurtu. Jutro.
A ty tak publicznie teraz mówisz o tym, a jak ja ci zawsze mówię, co ty jadłaś? Jogurcik z płatkami? To chyba nie jest odpowiednie śniadanie dla kogoś, kto tańczy, kurczę, 8 godzin dziennie.
Oczywiście, że nie.
To ty mi mówisz, to dokładnie.
Tylko ja wiem, co mój organizm potrzebuje.
Ja wiem, co mój organizm potrzebuje. I cofnijmy się 5 sekund wstecz. Przypilnujesz, żebym nie jadła tylko jogurtu?
Bo to daję ci tę ostatnią możliwość i szansę.
Przypilnujesz?
Rozumiesz? Żebyś przypilnował.
Żebym przypilnował.
Tak.
Dobrze, dobrze.
Bo tak to się wkurzasz, że jem tylko jogurt z płatkami.
Słuchaj, przypilnuję. Weźmiesz sobie, co chcesz.
Jogurt z płatkami.
Ty, a nie macie jogurtu z płatkami? To skoczę do Żabki.
O której jutro tańczycie? No to słuchajcie, od 19:55, bo my nie znamy tego scenariusza.
O. Ale wiecie co, to będzie co chwila, bo my tańczymy 3 tańce, są 3 pary, więc każdy set tych tańców, myślę, że tak to będzie, setami, nie?
Tak. Tak, będzie najpierw taki, chyba najpierw jest ten taniec powtarzany, czyli nasza kizomba między innymi i Marysia i Ada tam mają swoje powtarzane.
Bo będą przebiórki.
I to wszystko będzie jakby w jednym secie. Później ten taniec od jury.
Od jury.
Na koniec freestyle.
Też drugi set i na koniec freestyle trzeci set. Ale są super te tańce. Myślę, że to warto by w ogóle fajny odcinek to będzie, naprawdę, bo każdy ma jakąś swoją taką moc, swoją wyjątkowość z tych finalistów. To jest... No mi na te układy patrzy się super też. Dzisiaj byłem na tych próbach, wszystkie widziałem i ekstra.
<laughs> Jest pytanie o przepis na jogurt z płatkami. Słuchajcie, ja wam powiem ten przepis. Jest sobie jogurt naturalny, który bierzecie z lodówki. Nawet nie musicie go przekładać do miseczki. Otwieracie ten jogurt. Dosypujecie tam jakieś musli albo granole. Mogą być do tego jakieś orzeszki albo suszone owoce. I po prostu jecie go łyżeczką. Mniam. Zapamiętałeś?
Zapamiętałem. No słuchaj, a mam dla ciebie pomysł na biznes. Nie wiem, czy nie powinnaś otworzyć jakiegoś YouTube'a kulinarnego i proste przepisy Agi, nie? Słuchajcie, bierzemy ziemniaki, wlewamy wodę, gotujemy 25 minut, potem je obieramy i solimy. I jemy widelcem. <laughs> Tada! Kolejny odcinek. Takie, słuchaj, to mogłabyś mieć takie 40-sekundowe te. 100 odcinków. 100 odcinków. Zrób takiego seta. Ciekawe, czy by miał oglądalność. Kochani, dzisiaj herbata. Bierzesz wodę, gotujesz, wsadzasz herbatę albo wsypujesz, zalewasz wodą, mieszasz łyżeczką. Jeżeli lubisz, słodzisz, jeżeli nie lubisz, nie. Dziękuję. Do następnego odcinka. Pozdrawiam. Agnieszka Kaczorowska. Cyk.
<laughs> Ktoś napisał, że jutro jedzą jogurt i manifestują wygraną.
O.
Natomiast no, jeżeli mój jogurt z płatkami stałby się tak sławny jak bułka z bananem Małysza, no to to by było coś. No to by było coś.
O, kurczę.
Nie? No.
Bułka z bananem. Nie, bułka z bananem czy jogurt z bananem?
W sensie, jedz ci ten...
Nie pamiętam.
On jadł właśnie bułkę z bananem.
Bułka z bananem.
Więc jutro, słuchajcie, róbcie zdjęcia, wysyłajcie. Ja potem zrobię kolaż z waszych śniadań jogurtu z musli. Dobra, kochani, kończymy, bo już jest po 8:00.
Tak, już trzeba jechać. Ja muszę jeszcze zrobić pranie. <laughs> Nie mam kiedy prania zrobić w tym tygodniu. To jest kosmos. To jest kosmos.
Ale wiesz, że możecie nie wyschnąć do jutra.
Wiem, dlatego włożę je do suszarki.
Słusznie.
No.
W programie też chcemy was oglądać. Słuchajcie, my jesteśmy skoncentrowani na jutrze. Zobaczymy, co będzie potem. Zobaczymy. Zobaczymy. Na razie nic nie wiemy.
Co będzie jutro, to się okaże. Ale wspierajcie nas, to by było super. Będzie nam bardzo miło.
Trudno nam prosić bezpośrednio, jednak chcemy, żebyście wiedzieli, że to wasze wsparcie no, zadecyduje o wszystkim i za które bardzo wam dziękujemy przez cały program. I jeśli jutro do końca razem z nami. Dziękujemy wam za live'a. Dzięki za waszą obecność.
Dziękujemy.
Idziemy spać, żeby się wyspać na jutro.
Tak.
Jutro próby od rana, a wieczorem finał Tańca z Gwiazdami.
Tak. Yes!
Para numer 8. Do zobaczenia jutro w Polsacie.
Siema. Odpoczywajcie.